Hieny rozrywają starego lisa. Gdy człowiek cierpi na alergię, to dla uzyskania odporności na alergeny stosuje się tak zwane odczulanie, czyli dawkowanie toksyn w długim czasie i w małych ilościach. Istnieją też ludzie całkowicie odporni na wszelkie alergeny. Jeśli można porównać zachowania ciotki i jej sióstr do psychicznego alergenu, to mógłbym rzec, że byłem na niego mało odporny. Każdy dłuższy pobyt z ciotką można nazwać psychicznym wstrząsem anafilaktycznym. Jak już wcześniej powiedziałem, ciotka i jej siostry pomimo wszystko były do siebie trochę podobne. W ich życiu wielkie znaczenie odgrywały dobra doczesne oraz intrygi i konkurowanie między sobą, zwłaszcza o przychylność mężczyzn, którzy mogli zapewnić im dostatnie życie. Kobiety te były lekko zwariowane, bardzo egzaltowane, zawsze przekonane o swojej racji, nie uznające innych racji i poglądów. W takiej atmosferze rodziły się następne pokolenia egzaltowanych kobiet, a wśród nich rodzili się również mężczyźni. Musieli dorastać w takich warunkach i aby przeżyć, musieli wyrobić w sobie odporność na dziwne zachowania swych babć i mam. No i na takiego człowieka, uodpornionego na alergen rodzinnego wariactwa, trafiła ciotka pod koniec swojego życia. Wzięła bowiem pod swój dach młodego, wypieszczonego wnuczka swojej siostry, który nie miał żadnych kompleksów, który od dziecka był hołubiony oraz od dziecka opływał w dostatki. Ciotka nie miała nad takim osobnikiem żadnej władzy psychicznej. Nie była w stanie go dotknąć i zdenerwować. On to, mówiąc w slangu młodzieżowym, miał wszystko gdzieś i olewał problemy ciotki. Ten młody człowiek wychowywał się w domu podobnie zwariowanej babci i równie egzaltowanej matki. Ta babcia miała równie wielkie, ale niespełnione ambicje literackie. Przez całe dorosłe życie pisała jedną, jedyną powieść, którą w kółko poprawiała. A młody człowiek potrafił na co dzień rozpoznawać głupotę i świetnie sobie z nią radził. Byłem zdumiony, gdy zobaczyłem, jak pięknie sobie radzi ze złośliwościami ciotki. To była dla mnie wielka szkoła, szkoła życia, w której zrozumiałem, że najłatwiej można ranić wcześniej zranionych ludzi. Ci, którzy od dzieciństwa są utwierdzeni w swojej wspaniałości i geniuszu, są bardziej odporni i chyba szczęśliwi.
Zatem ten młody człowiek zamieszkał u ciotki w celach opiekuńczych i edukacyjnych. Miał się nią opiekować, robić zakupy, być może przygotowywać posiłki. Powinien się również zajmować swoją przyszłością, czyli studiować architekturę. Zajął się głównie tym drugim, pozostawiając ciotkę samej sobie. Zrobił rewolucję w jej domu, wyrzucił stare meble i założył zamek w swoim pokoju. Właściwie od tego momentu ciotka stała się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Młody człowiek nie przejmował się specjalnie jej losem. Potrafił późno wracać do domu, obiady jadał w śródmieściu i często zapominał o zakupie produktów dla ciotki. Ona czekała na nie długo, aż w końcu chodziła spać głodna. A jeśli wracał wcześniej, to wtedy zamykał się na klucz w swoim pokoju, bo przecież ciotka przeszkadzała mu w nauce. Gdy ciotka przyjeżdżała do kraju, to była tak wygłodzona, że wręcz rzucała się na jedzenie i wprowadzała rodzinę w osłupienie ilością spożywanych pokarmów. Trochę się skarżyła na samotność i brak opieki, ale kto jej tam słuchał? Zawsze potrafiła obgadywać rodzinę, często wymyślając niestworzone historie, więc ludzie jej nie dowierzali. Jednakże zastanawiało nas to pochłanianie wielkiej ilości jedzenia, bo dawniej tak się nie zachowywała i jadała bardzo niewiele. Coś w tym musiało być. Nie wiedziałem o tym, że swoim pobytem w Londynie nadepnąłem na odcisk tej gałęzi rodziny, która realizowała już specyficzne plany związane z majątkiem ciotki. Nie wiedziałem, że ten młody, sympatyczny człowiek, który mieszkał z nią, od roku miał oficjalny status opiekuna, że miał dostęp do jej konta bankowego, a jego matka od dłuższego czasu przygotowywała dokumenty wykupienia mieszkania ciotki. Zatem wiadomość o demencji, czyli pewnej niepoczytalności ciotki, była dla nich nie do przyjęcia, bo nie zdążyliby załatwić przeróżnych formalności. Można przypuszczać, że matka młodego człowieka, wychowana w kulcie posiadania wielu rzeczy, dobrze wiedziała, że należy dobrze i maksymalnie wykorzystać ostatnie lata, miesiące i dni życia ciotki. Można przypuszczać, że posłużyła się tu swoim synkiem. Nie wahała się narazić go na widok demencji i nieporadności starego człowieka.
Nie wahała się narażenia go na widok nagości starej osoby, która nie kontroluje swojej fizjologii, na brak intymności pomiędzy starą kobietą a młodzieńcem. W tym czasie podpisywała jakieś dokumenty i umowy. W sumie to nie była moja sprawa. Ciotka mogła przecież uzgadniać z nimi cokolwiek jej się podobało. A oni, mając bardzo duże zasoby gotówki, mieli pełne prawo wykupić jej mieszkanie. Są tacy, którzy nadal sądzą, że te zasoby pochodziły z przekrętów ich tatusia. To jednak jest temat na inne opowiadanie. Demencja ciotki spłatała wszystkim figla. Podjęła bowiem samodzielnie decyzję o powrocie do kraju, prawdopodobnie zapominając o uzgodnieniach ze wspomnianą rodzinką. A potem tę decyzję anulowała i ostatecznie znów postanowiła wrócić do kraju. Do tego gubiąc wszystkie dokumenty, narobiła tym wszystkim niezłego bigosu. A rodzinka, ratując swoje status quo, znalazła kozła ofiarnego w mojej osobie, odsądzając mnie od czci i wiary, posądzając o czyhanie na majątek starej ciotki. Takie informacje zdążyły okrążyć kulę ziemską, zanim do mnie trafiły. Latem do mieszkania ciotki trafiły siostra i matka młodego człowieka. Co tam robiły i co uzgadniały, można się tylko domyślać. Niektórzy insynuują całkiem świadomie i logicznie, że wówczas całe mieszkanie zostało totalnie prześwietlone w celu inwentaryzacji precjozów, a konto bankowe również zostało dokładnie sprawdzone. Ewentualne ograbienie ciotki z londyńskich majętności stało się teraz możliwe. Niektórzy mawiają, że stary lis jeszcze żył, ale był już niesprawny i hieny zaczęły zataczać kręgi. Jeśli ciotka była już znana z bezpodstawnych oskarżeń o kradzieże precjozów, które sama chowała, to przecież na krótko przed jej śmiercią albo zaraz po niej zniknięcie takich rzeczy nie byłoby niczym niezwykłym. Jeśli nie ma trupa, to nie ma zbrodni. We wrześniu ciotka nagle pojawiła się w Polsce, przywieziona przez młodego człowieka, który tak bardzo spieszył się do swojej rodzinki, że nie miał już czasu, aby ją dowieźć do rodzinnego miasteczka.
Po raz pierwszy ciotka nie została przeze mnie odebrana z lotniska. Byłem w innym mieście i była tym tak zaskoczona, że później pytała mnie, czy się przeprowadziłem. Brak bratanka na lotnisku, moim zdaniem, odczytała jako co najmniej zlekceważenie jej osoby. Od tego momentu dla rodziny w małym miasteczku zaczęły się kłopoty. Rozpoczęła się mozolna akcja przywracania tożsamości ciotki. Było to bardzo trudne ze względu na to, że w każdym kraju funkcjonowała pod innym nazwiskiem i pogubiła wszystkie dokumenty. Rodzina, ludzie w podeszłym już wieku, nagle zetknęli się z nowym kłopotem. Niektórzy odsunęli się od problemu, inni przejęli na siebie trud i odpowiedzialność za dalsze losy ciotki. Powstało coś na kształt telefonicznego konsylium. Część rodziny w małym miasteczku jeszcze latem zadbała o wyremontowanie i wyposażenie jej małego mieszkanka. Gdy ciotka pojawiła się we wrześniu, to miała już wygodne i komfortowe warunki. No ale były problemy z meldunkiem oraz świadczeniami emerytalnymi i zdrowotnymi. Ciotka nie posiadała tak ważnych w naszej rzeczywistości legitymacji. Do tego wszystkiego w moim mieście było jej puste, ciągle opłacane mieszkanie. Ze względów prawnych niemożliwe było wykupienie mieszkania, więc wszyscy postanowili, że trzeba je zdać właścicielowi, czyli kolejom państwowym, bo ciotki nie stać na opłacanie dwóch mieszkań z obecnie dostępnej emerytury. Po wielu debatach i rozmowach ciotka sama podjęła decyzję zlikwidowania tego mieszkania. Było to miejsce, z którym tak wiele moich wrażeń i wspomnień się wiązało. Nie było w nim życia, były zaś martwe rzeczy, pamiątki po minionej epoce, szafy, przeszklony kredens, mahoniowe biurko, ulubione miejsce pracy wujka chirurga, stare, wytarte krzesła, maszyna do pisania, sterty rozrywających się w dłoniach prześcieradeł, wazony z kryształu, obraz Kosaka i szuflady pełne srebrnych sztućców. W szafie były trzy torebki i stara bielizna, a wśród prześcieradeł i ręczników były przeróżne koperty, a wśród nich koperty z rzekomo skradzionymi pieniędzmi. Funty, dolary, pesety, złotówki.
Poinformowałem rodzinę o tych skarbach, starannie je wyliczając i spisując. Rodzina powierzyła mi formalne załatwienie likwidacji mieszkania, miejsca mojego dzieciństwa i mojej młodości. Pewnego dnia siedziałem w tym mieszkaniu, patrzyłem na ściany i miałem przeróżne refleksje i wspomnienia. Przypominało mi się dzieciństwo, młodość i wiele wydarzeń, jakie przetoczyły się przez to miejsce. Potem przyjechała rodzina z małego miasteczka, spakowała wszystko, a po przewiezieniu do obecnego miejsca zamieszkania, zamiast nagrody i dobrego słowa otrzymała jeszcze od ciotki jakąś reprymendę. Są tacy, którzy sugerują, że w wyniku tej przeprowadzki zaginęły jakieś cenne obrazy i inne rzeczy. Zawiści i złośliwości w naszym narodzie nie brakuje. Na szczęście nie brałem udziału w tych czynnościach. Jeśli coś takiego wydarzyło się, to niech to obciąży sumienie osób, które na to się poważyły. A jeśli to nie miało miejsca, niech to obciąży sumienia tych, którzy rozsiewają plotki. A gdy już rodzinie udało się odtworzyć formalne istnienie jej osoby, to okazało się, że wcale nie pogubiła dokumentów. Okazało się, że w jakimś szale demencji starannie je ukryła pomiędzy gaciami w swym małym mieszkanku, w małym miasteczku. Nagle wszystkie paszporty i inne dokumenty zostały odnalezione. Nagle okazało się, że posiada kilka paszportów, nieważny dowód osobisty oraz pieniądze poukrywane w zakamarkach dwóch mieszkań. I znowu zaczęły znikać pierścionki. I znowu zaczęły znikać pieniądze. Teraz rodzina wiedziała, co w takich momentach należy zrobić. Po prostu robiła przeszukania szaf i bielizny. Wyzywana od hitlerowców i stalinowców, szybko znajdowała te rzekomo skradzione skarby. W Polsce ciotka nie miała już tak strasznych ataków dezorientacji, jakich byłem świadkiem w Anglii. Przypuszczam, że wreszcie dokarmiona, docukrzona i otoczona życzliwymi krewnymi i przyjaciółmi, stopniowo doszła do lepszej kondycji.
Oczywiście raz po raz fiknęła kozła i nabiła sobie guza, co było normą od wielu lat. Jedynie to chowanie przedmiotów denerwowało krewnych i znajomych. Poza tym świetnie się czuła, gdy nadarzały się jakieś możliwości spotkania w większym gronie. Mobilizowała się maksymalnie, ładnie się ubierała i w bystry oraz dowcipny sposób uczestniczyła w konwersacjach przy kawce i ciasteczku. To był jej świat. To było to, co uwielbiała. To były ostatnie i szczęśliwe miesiące życia. Byłem świadkiem takiego rodzinnego spotkania w święto zmarłych. Przyjechałem tam po wielu latach. Odwiedziłem groby bliskich, odwiedziłem rodzinę. Ale muszę przyznać, że bardzo ważnym motywem mojego przyjazdu było załatwienie wielu spraw ciotki. Przywiozłem wszystkie dokumenty likwidacji mieszkania i byłem świadkiem rodzinnej narady. Tegoż dnia, w porozumieniu z rodzeństwem, ciotka napisała prośbę i ostatnią wolę do tego młodego człowieka mieszkającego w jej londyńskim mieszkaniu. Tym razem żądała, by wreszcie przysłał jej oszczędności do Polski. List ten nie został odebrany, ale po kilku miesiącach na konto ciotki trafiła kwota około jednej dwudziestej jej majątku. Rodzina młodego człowieka uznała, że to ona będzie decydować, ile pieniędzy ciotce należy przysyłać. Takie prawo sobie przyznała. Na około trzy tygodnie przed śmiercią ciotka była na tyle przytomna, że w międzykontynentalnej rozmowie telefonicznej stwierdziła, iż kohorta rodziny okradła ją ze wszystkich londyńskich oszczędności. Zdumiona osoba, która to usłyszała, wcale nie wypytywała o tę sprawę. Potem, zszokowana tym wszystkim, rodzina ze Stanów Zjednoczonych potrafiła w ciągu niespełna kilku dni dotrzeć do Polski na pogrzeb ciotki. Rodzinka młodego człowieka, mieszkająca w kraju, nie przysłała nawet złamanego kwiatka, a po śmierci ciotki dowiedzieliśmy się, że na jej londyńskim koncie nie ma pieniędzy, a właściwie to jest tam dług do spłacenia. Gdzie wyparowało kilkanaście tysięcy funtów? Kto to wie? To się dowie. Przecież najważniejsze to być szczęśliwym.
Wiadomość o beznadziejnym stanie zdrowia dotarła do mnie, gdy byłem w Hiszpanii. Jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności byłem w pobliżu miejsc, w których ciotka z drugim mężem spędziła najszczęśliwsze chwile swego życia. Usiadłem pod palmą, spojrzałem na morze i góry i miałem nadzieję, że w jakiś telepatyczny sposób mogę przekazać jej ten obraz. Po powrocie do kraju wraz z żoną i wieloletnią przyjaciółką ciotki od razu udałem się do małego miasteczka. Okazało się potem, że byłem ostatnią osobą, która widziała ją żywą, która jako ostatnia dotknęła jej ramienia. Czułem w tym momencie przepływ dobrej energii, przekazanie ostatniego pożegnania, wzajemnego wybaczenia wielu rzeczy tego świata. Odczułem to jako wzajemne odpuszczenie grzechów naszego wspólnego życia. Ciotka miała wylew i rodzina uświadamiała mnie, że widzę tylko leżące ciało. Pomimo tego miałem nadzieję, że mnie słyszy. Powiedziałem głośno, że zadbałem o wszystkie jej sprawy. Byłem wtedy przekonany, że tak jest w rzeczywistości. Chciałem, by odeszła w spokoju. Gdy wyjeżdżałem z miasteczka, czułem jakieś dziwne wołanie. To było wręcz namacalne. To wyglądało, jakby duch ciotki wołał mnie, abym jeszcze raz przyszedł do szpitala. Abym jeszcze raz pożegnał się. Bardzo mieszanymi uczuciami wracałem do domu. W pewnym momencie zatrzymałem się i chciałem zawrócić. Jechałem wśród pól i lasów i przypominały mi się jazdy niebieską Skodą. Następnego dnia nad ranem, w ciszy, spokoju i samotności, ciotka odeszła z tego świata. W szpitalnej sali swego ukochanego małego miasteczka.